A dobra, lecę z tym po prostu i tyle. Palić to.
My reflections. Do me a favor, cariño. Here.
Więc w takim razie, okej, cześć, siemanko, jestem DamiX i witam was bardzo, bardzo serdecznie w Valorancie na moim kanale. Generalnie miałem tego nie nagrywać przez pingi, bla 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 i tak dalej. Tymczasem, i to jest też krótka zapowiedź, że będę nagrywał rankedy. Nie wiem, nie wiem, czy to sto trzydzieści siedem subów to jest żywe czy martwe. Natomiast po prostu nagram, bo lubię. No więc od jutra zaczynam z rankedami, dlatego że jest nowy sezon, system rank jest nieco poprawiony. Ja nie zamierzam kurwa siedzieć w Ironie. W Ironie jeden dwa miesiące, potem dwa dni w Ironie dwa i przegrać jeden mecz i kurwa spadać do, z Irona trzy do Irona dwa. I kurwa, tak zresztą miałem. No i chuj. I kurwa, pierdolę, już nie gra-, zagrałem dzisiaj ostatnie rankedy, praktycznie dość mało, z cztery może pięć. Kurwa, zablokowano. Fuck, monitor mi gaśnie, to nie jest fajne. Nie wiem, jak, wiem co jest z tym monitorem i tak. Ja pierdolę, idę longiem. Zesrałem się. <laughs> Sage on A. Jest po łbie. Byłbyś fajnie, gdybym jeszcze jakieś info miał, no nie? Od teamu.
Last player standing. One enemy remaining.
Aj, może to Łukasz.
thirty seconds left.
Bierz spajka. Shiftuję. Jest on wychodził jak nic. No i pięknie.
You forget, I always play high stakes.
Nice. Dobra, to jest unrated. Tak by the way. Nie wiem, jak będzie wyglądał tu mój aim, bo już trochę jest zmęczony. Ale w teamie martwa cisza. Także ten meczyk nie będzie ładny.
Dobra, no ej. Dobra. No już idę, idę, kurwa. Stój sobie tak jakby flesza, bo tu był omen. Ja pierdolę, jak się wyjebałem.
One enemy remaining.
Powiedział napierdalać, a nie przykłócać, dopiero napierdalać.
Last player standing.
I tak, streamów nie mogę prowadzić, bo ping mi strasznie wariuje. O, zapomniałem skonfigurować kamerę, ale chuj z tą kamerą. Ej, tu ładnie stary porobiło. Ciekawe, jakie to są rangi.
That Raze has some good invention.
Czy wiem, że to jest unrated, ale nie wykluczone, że ktoś z rangą tutaj gra, no nie? Także ja sobie od jutra startuję z serią rankedów. Bo czemu by nie? I wiem, że jestem nobem. Dobra, to jest a. Zajebiście, że muszę patrzeć na mapkę i się domyślać. Okej, dobra. Może. <sighs> On be window.
Last player standing.
Jak ja tu będę tylko dawał info, to się wykręcę. Jest plant.
Spike planted. One enemy remaining.
Ten Cypher jest dobry. Szanuję Cyphera. Ulta odpaliła. Aj. Nice try. No problem.
Cypher, just tell me where they are. I'll do the rest.
I znów muszę grać jako. Nie mam jeszcze aima, żeby tak, taką sytuację rozjebać, jak była przy tym B na window. A ja jestem jebanym Ironem dwa. Pieprzon, pieprzone dwa akty skończyłem na Ironie jeden.
Że od jutra jest nowy sezon, to będzie pięknie. Nie myślę w sumie, bo mogłem tam zajrzeć C. Wiem, że mam aim raka. Okej. O fuck. O fuck! Nie zauważyłem tego mena. Znaczy zauważyłem go w ostatniej chwili, chciałem się dohealować, bo miałem low. Mogłem najpierw ogarnąć okno. <coughs> O Boże, ta czetka. I nie wiem, czy rankedy jeszcze będę z kimś grał, czy sam. Ja planuję w następnym sezonie przynajmniej dobić się do Silvera. Dobra. Don't push. Dobrze gość gada. I stay on B. Zultował. Ciekawe kurwa gdzie. O kurwa, czekaj, mi się dźwięk w ogóle nagrywa? Z Valoranta? Ta, a, nagrywa. Uff. Dobra, mogę pogłośnić. Dobra. Teraz mikrofon mam dość dobry od słuchawek. Tyle mi wystarczy.
Spike planted. One enemy remaining.
No i nice. Nie wiem, ile ten mecz będzie trwał. Wiem, że wrzucę to normalnie, a czysto bez montażu.
It helps with accuracy.
I go away. Nienawidzę tego. Tak samo jak tej mapy. Gdyby się dało zobaczyć największy współczynnik porażek na mapie, to Haven by był wygrywem. Guys, I think, I think so, it's a. Kurwa mać.
Rozjebał mnie w trzy sekundy. Ja zdążyłem ogarnąć, że jest samym przed mną i z tym i z czasem straciłem kurwa czas i mnie rozjebał.
The spike is here.
Eee, nie ma refleksu do tej gry.
One enemy remaining.
Zobaczmy, co Cypher robi, bo on nas jeszcze wykieruje.
Looks like I was the strong.
Okej. That's git.
Cage trigger.
O, Jetka, Jetka zrobiła comebacka. Bardzo dobrze. Będziecie mogli się wspólnie też, będziecie się mogli też kurwa pośmiać, jak ja, jak i co ja odpierdalam. Jak od jutra zacznę grać rankedy. A teraz, że system rank będzie zmieniony, to to będzie zajebiście.
Joke's over! You're dead!
Um. Kurwa mać! Guys, it's a... To Spectre jest chujowe na dalekie dystanse.
One enemy remaining.
I will see you again.
Będę mógł teraz grać Vandalem? Tak. A W P nawet się nie tykam. Nie umiem tym grać. Skampię. O Jezu, nie przyjdą mi, nie pomogą naprawdę. Co? Jaja se robisz, tak? No jebany ping i network problem. Dlatego nie mogę streamować.
I see the spike is here. Buried.
One enemy remaining.
Spike's here.
Umiejętności w ogóle nie używam, bo na razie ich nie potrzebuję używać. Pierdolę I D C. Oni dają info, cicho milczą, kurwa, jakbym sam grał na pięciu. Choć strzelać umieją. A czy... Wiem, że to brzmi, jakby był w ogóle jakimś prosem i tak dalej, ale nie o to chodzi. Po prostu widziałem już na niektórych meczach z Iron dwójki i Iron trójki musiałem kierować i albo mecz przegraliśmy, albo wygraliśmy. Taki hippie trafił. Zajebiste info, guys. Skauta ma. Ale trafić mnie coś nie umie.
Still in sight.
Tutaj jest.
Last player.
Kurwa mać! Wyjebałem się.
One enemy remaining.
Eagle eye, careful now.
Skanuj, dawaj. Chyba da się po prostu skanować, nie?
Spike planted.
Skampił się. Tam. No. Myślałem.
We get a pick, we move in. Got it?
Mam nadzieję, że na rank, jak będę grał rankedy, to będę miał info od teamu. Jakiekolwiek. No ale chociaż żeby powiedzieli, na którym sajcie są wrogowie. Takie kurwa zero komunikacji to jest masakra. Kurwa, idź pan. Zanim ja się odwrócę, już jestem martwy.
One enemy remaining.
Jebać tą grę. <laughs>
There you are, you shit.
Reloading.
Stay alive. I want their life, not yours.
Na streamie by się lepiej robiło. Żeby ktoś chociaż na czacie cokolwiek pisał. A nie, ja nie streamuję, jebie. Jebie mnie to, na razie nie streamuję. Dopóki mi internet się nie ogarnie, to nie będę streamował.
Joke's over! You're dead!
Zajebiście.
Cutting their vision. One enemy remaining.
Ja pierdolę.
Ugh, reloading. Block the sight. Reloading.
Dobra, teraz ja robię kopeka.
Last round in the half.
Spend those creds before we lose them.
Ja jeszcze pamiętam, jak na początku Valoranta, jak zabiłem kogoś, to się patrzyłem przez dziesięć sekund jeszcze w to, w to jedno miejsce i dopiero się odwracałem. A przynajmniej trzy sekundy. Nie mam pojęcia czemu, szczerze. Aż mi przeszło i celownik tak kurwa trzymałem, tak. Stare czasy.
One down.
Czutka nie blokuje. Dobra. Tam są na C. Dobra, rażdem. Dobra, to się nie zmieszczę, za gruby jestem.
You will not kill my ally!
One enemy remaining. Spike planted.
Ja pierdolę. No, ace.
A.
You should have seen your faces!
Switching sides.
Ja to na Reynie może mam jednego ace'a. Na Brimku dwa ace'y.
Reloading.
Na Raze dwa.
Well done.
No i tyle. To są wszystkie postacie, na których mam ace'y nabite.
Well done.
Ale to były Irony jeden, okej. A ja grałem dwa miesiące w tej randze, także się nauczyłem na niej grać. Idę tam do nich.
Enemy spotted. Ugh. Reloading.
Znów mi monitor zgasł. To jest tak wnerwiające.
I have the spike.
Nie wiem, czemu ten monitor gaśnie. Dzięki, Omen.
Last player standing.
Omen i window. Żebym teraz zagrał kasztana. Dobra, tą rundę jesteśmy w plecy. Pistoletówkę przegraliśmy, niedobrze.
The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story.
A to forsik rundy. Żadnych umiejętności ani nic. Jebany Spike, czemu ja?
Reloading.
Dobra, okej. Ale, ale siadło. Ale siadło. Kurwa, plecki. O fuck.
Spike carrier down.
Zjebałem.
I got the spike.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Stay down. Here.
Spike planted.
Chociaż te Discordy u mnie były, były martwe wszystkie Discordy, które z-, były zrobione. Więc teraz po prostu dam link do Twitcha. Tam będę jeszcze streamował. Ale to pod wieczory, bo jak widać na wieczór mój internet jest ogarnięty w kurwę. I mam tylko trzydzieści pingu. Ach, kochana Warsz-, kochany, kochany warszawski serwer.
I will be their nightmare.
Jak już wyjdzie kurwa ten patch, bo już nie mam co robić. Pierdolę na rankedy na dzisiaj. Mam dość, wkurwiłem się, za dużo meczów przegrałem.
Yikes.
Przynajmniej z Irona dwa nie spadłem, bo to jeszcze bym się konkretnie wkurwił. A teraz nic. A do końca przez team ja też grałem Klopsa i mój i mój... A w sumie powiedzieć, koledzy znajomy tam przez Valorant to poznany też, że gra czasem Klopsy. Dziś przegraliśmy parę tych meczy.
Be back.
Jesteś niczym. Nice.
One enemy remaining.
Reloading.
Watch this!
Reloading.
Mały, precyzyjny celowniczek. Wygodny bardzo.
Reloading. Reloading. Reloading.
Ale to są unrate, także to się nie liczy praktycznie. Jakby to był ranked i tak mi ładnie siadało, to wtedy.
I am everywhere.
Get him.
O, w dupę, jebana mać. Złojcowa ulta. To tak porządnie. Zamiast wybiegać z tym, jak włączałem ulta, mogłem poczekać, aż się ult uruchomi.
Spike planted.
Dobra, Omen, zobaczymy, tutaj plisujesz.
One enemy remaining.
Loosen up.
Shadows traveling. Cover going out.
O Jezu, czemu ona raszuje? Ja bym nie raszował, tylko kampił przy spajku.
No i nice. A to jest jest gierka. Chuj z tym, że jest na trzecim miejscu w tabeli.
Match point.
One last fight, everyone. We can do it.
Here.
Reloading. Reloading.
Jeszcze chyba na Jetce mam Ace'a, nie pamiętam, czy mówiłem. I te postacie, na których mam Ace nabite, to są postacie, którymi najczęściej gram. Nice.
Enemy spotted.
Reloading.
Reloading.
Ktoś jeszcze chce skanować? Zapraszam. O, w dupę z dwóch stron.
One enemy remaining. Attackers.
O i on, G G, dziękuję za gierkę. To było na tyle w tym odcinku. Przede wszystkim zobaczyliście sobie, jak playsuję. Od jutra zaczynam nagrywać rankedy. Także będzie zajebiście. Przede wszystkim najpierw jutro pół godzinki Aimlaba. W każdym bądź razie, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.